Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, to ja, Domino, Mokry Suchar Stokłosa. O, widzę na start streama jest jeden błąd, ustawimy sobie może ym, nowy cel płatności na życie na wygnaniu na pazy. Yy, może ktoś płaci, może ktoś mnie pomyli i pomyśli, że jestem kobitką, zobaczymy, czy to zadziała. Testujemy nowe opcje, yy, testujemy, testujemy. Siemano, dzisiaj siedemnastego marca, co mamy w planie? O czternastej gramy w roboty, yy, potem mamy prawdopodobnie tak zwany przegląd neta i dogadywanie streama z Lucky Luke'iem, sprawdzenie, czy Lucky Luke, jego żona, yy, jak tam z jej chorobą, ile to będzie kosztowało. A o dwudziestej wybieram drużynę do turnieju C S Source. Może yy, nie jesteście znanymi z tematem, Multi wczoraj wstawiał tego trailer, a dzisiaj jeszcze wstawiał, kto jest z tymi yy, kapitanami drużyn. No i liderzy: Mokry Suchar, Evron, Graf, X N Tentation, Shelly, Nitro, Demons, no i Young Multi. Ośmiu liderów, osiem drużyn i dzisiaj draft. Evron na Lana nie przyjedzie? Evron powiedział, że przyjedzie na Lana. Powiedział, że przyjedzie na Lana. Tak samo Gucio też zakomunikował, że przyjedzie na Lana, jeśli dostanie się do finału. Bo finał będzie na Lanie. Dobra, o***łem cztery kanapki i co? Człowiek od razu jakiś taki szczęśliwszy. Nie, ale dieta jest trzymana, no nie? Wczoraj też niczemu nie uległem. Kolejny dzień zaliczony. Leżały słodycze znowu przeze mną, przede mną, a normalnie nie o***liłem. Na przykład Julia usnęła wczoraj, ja o dwudziestej trzeciej zszedłem sobie do kuchni i człowieku miałem wybór. Słodycze albo bułeczka. Zjadłem bułeczkę. No, seryjnie. Normalnie było, wszystko było trzymane. Jaka najniższa waga, jaką pamiętasz? A to nie jest co pamiętam, tylko jaka była. Ja mam takie rzeczy pozapisywane. Wszystko jest w dokumencie, dokumentowane od siedmiu lat. Najniższa waga była tutaj, siedemdziesiąt jeden przecinek jeden, piętnastego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. No tej dziewięćdziesiątki to tak trzymam się od kiedy? Od, no tak od kwietnia zeszłego roku. No to tak od roku siedzę na dziewięćdziesięciu kilogramach. Pisałeś do Larda, dlaczego ten wyjazd do Płocka na gotowanie? Eee, no, pisałem, mówiłem mu. Nie dał mi odpowiedzi jeszcze. Nie ma takiej wagi, w której się czułem jakoś gorzej. Znaczy inaczej, no, jak się ważyło siedemdziesiąt dwa kilogramy, no to się mogło, wiesz, robić więcej rzeczy potencjalnie i się lepiej czuł człowiek. Czuł się taki, wiesz, lżejszy. No ja generalnie chciałbym wrócić do wagi tak... Ja bym chciał tak ważyć szczerze siedemdziesiąt siedem gdzieś, no nie? Taka dream waga. Ale osiemdziesiąt też będę zadowolony. Eee, no będzie trzeba się skontaktować z Lucky Luke'iem, a Lucky Luke ma ten? Ma streama? No a właśnie, ten mail, co dostałem. Czekaj, zobaczę. Siemano, przywitasz się, siemano z X-u.
E, mail od Uniwersytetu Jagiellońskiego. Gdzie to jest? O! W ramach przedmiotu Uczestnictwo w systemie kultury zapraszamy na nasze zajęcia przedstawicieli świata kultury, których szczególnie podziwiamy i cenimy i z którymi chcielibyśmy osobiście spotkać się i podyskutować. Pragniemy skierować takie zaproszenie do Pana z nadzieją, że zechce Pan je przyjąć. Spotkanie miałoby postać swobodnej rozmowy w trybie stacjonarnym w kampusie Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie lub zdalnie, zda- zależnie od Pana preferencji. Mocne. Mocne. Człowieku, co ja miałem o ziarnie opowiadać na tych studiach całych? A właśnie, mieliśmy przejrzeć tą całą listę. Lista graczy na Y F L C S Source Cup. Duża rzecz, no nie? No tak jak mówię, no ogary... Ogary będą losowane, będą lo-, losowe, no nie? To będzie losowane, nie wybierasz ogarów. Wybierasz dwóch streamerów do składu i jedną streamerkę. No z ogarów, no to, no nie, no, no Kuiper, Innocent albo Szpero. No może być jeszcze Pewor i może być jeszcze Izak, no. No kto jest najgorszy z ogarów? Pago i Saju? Nie obrażając oczywiście, to świetni gracze, ale, ale Pago i Saju, no nie chyba. Ze streamerów, no tak jak mówię, no najlepsza trójca według mnie to jest Remsua, e, Delord i Gucio. Remsua, Delord, Gucio. W każdym razie, to jest losowe. No tutaj wydaje mi się, tak jak już mówiłem, Remsua, Gucio, Delord to są najlepsz-, najlepsza trójka. No potem co? No fajnie było mieć ewentualnie Mamona, można mieć, e, Slayproxa pewnie. Nie mam pojęcia, że jak gra Gluhammer, jak gra, nie wiem, Kaopej, jak gra Nathan Zgorzyk. Nie mam pojęcia o tych osobach. No. E, a ze streamerek, no to robiłem tier listę, no nie? Że S tier to jest Awmusia i Fusialka, e, A tier to jest pewnie Angelę, Mesykę i Olaczkę, a w B tierze Majlin, Srokę i Sandrulę? Chyba? Bierz Angela ona ogarnia? Nie no, wierzę, że Angela coś tam ogarnie, no ona dużo gra w gierki. No pytanie właśnie, jaka będzie kolejność wybierania? To mnie najbardziej ciekawi. No pewnie multi to jakoś ustali, no. Nie, bo ja tak jak mówiłem wcześniej, jak ustaliłem, według mnie ogary pomiędzy sobą powinni ustalić, kto jest, k***a, wiesz, e, najsłabszy, kto najmocniejszy i na przykład, wiesz, jeśli Pago jest najsłabszy według ogarów, to ten, kto dostanie Pago, powinien wybierać jako pierwszy. Na przykład, nie wiem, ja dostaję Pago, no to wybieram jako pierwszy i biorę na przykład do, do kurwa Remsue do drużyny, no nie? Albo Delorda, rozumiesz? I... albo Gucia. I po prostu, wiesz, mam chociaż tego takiego najlepszego streamera, dajmy na to. Aczkolwiek nie ma takich kurwa jakichś... Albo ty, ty, ej, to też nie jest weź. Po, w ogóle patrz na rozkminkę, masz Shelly'ego. Wiesz, możesz się śmiać, że Shelly dziesiąty level Faceit wyboostowany, ale on już nieźle gra, on już nieźle gra tym Shelly. I Shelly jest liderem. Dostanie Shelly, takiego innocenta, dobierze do tego Remsuę I jest k***a ciężko. Nie, serio, ja do czwartku jeszcze trochę szachów, bo będę musiał pokonać Delorda w szachy, ale po czwartku tylko C S Source. Normalnie jak jeśli w sobotę mamy streama z Makailerem, bo to jeszcze ustalimy, to normalnie w piątek jest stream k***a z napierdzielania yy, w C S Source. Cały dzień C S Source i timelapsy. Czemu nie ma nikogo z Bungie, dużo w C S A grają? No bo wiesz, pewnie byłaby dziwna atmosfera, jakby u Multiego w turnieju brali ludzie udział z Bungie. Pytanie, czy ich zaprosił, czy nie jeszcze, ale pewnie dziwna to by była atmosfera. Ale fajnie taki, taki turniej C S. Zrobiłbym coś w jakąś gierkę. No tylko co, C S jeden sześć już był, e, C S Source, teraz u Mulciaka, ale zrobiłoby się jakiś turniej w gierkę. Znaczy, według mnie dalej jest miejsce na to, żeby zrobić turniej w C S A dwa, po prostu, zwykłego. Tylko że żeby go fajnie zrobić, bo nie ma takiego turnieju streamerskiego w C S.
Mopek i Łopek podarował pięć złotych. Ty multi. Słyszałeś ten żart?
A myślę, że mo-, można by zrobić.
Wiesz, co mówi jajko do
Można by zrobić turniej w C S A dwa, wziąć na sponsora skrzynki i jeszcze dać fajną nagrodę. Że tak legitnie dać fajną nagrodę, że zrobić fajny turniej z fajną nagrodą. Rób lana streamerów. Nie, lana takiego dużego to się nie da zorganizować, bo to nie da się ogarnąć tylu streamerów, którzy przyjechali w dany dzień na lana. Taki finał jak robi multi, że tylko dziesięciu streamerów będzie, to jeszcze się da ogarnąć. Znaczy i tak zakładam, że pewnie jakiś jeden streamer się w albo coś, ale może się uda, no. dwudziestego dziewiątego marca jest finał. Kurwa, ty mało czasu będzie na tą naukę tego C S A Source, bo pierwsze mecze już przyszły wtorek. No nic, no trzeba pograć tego C S A Source, trzeba pograć. Team Full Baby. E, kto tu jest?
Elo.
Siema.
No siedzisz tu, to wbiłem.
No czekam kurwa na kogoś, kto może człowieku wejdzie i będzie chciał grać w C S A Source na serwerze dla streamerów F F A.
To, to powodzenia, kurwa, wczoraj zlikowałeś serwer.
No dobra, ale to nie jest moja wina, tylko O B S-a. Nie, serio, widziałeś zapis ze streama?
No, no widziałem, no brat ci na kompa wszedł.
Ale kurwa, no poważnie. Grałem w Source'a i myślę tak, coś się odjebało, mam czarne paski. Wchodzę w Nvidię, zmieniam ustawienie Nvidii, no i nie mam już czarnych pasków.
No.
Potem klikam w O B S-ie na monitor, bo chcę coś pokazać na scenie monitor i nagle człowieku scena monitor przejmuje mi kurwa monitor po prawej, no.
No.
Nie moja wina.
Ale chyba zrobiłeś tego, chyba zrobiłeś, yy, jak to się nazywa? Speedruna, bo ogłoszenie wleciało i ty chyba po dziesięciu minutach zlikowałeś to I P. Od, od opublikowania.
No. Nie, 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 bo serwer był ogłoszony w nocy. Nie.
No nie.
Tak.
O, o dwudziestej.
Jak kurwa? Je, wiadomość, jest yesterday dwunasta trzydzieści jeden A M.
No o dwudziestej. Poczekaj.
trzydzieści północy.
A, dobra, fakt, fakt.
Mam pytanie. Jak będzie rozwiązana kwestia yy, kolejności wyboru?
No. No to będę na początku przed wyborami będę, mam tutaj karteczki w misce i po prostu będę losował e, kolejność.
No.
E, no i tak, losowa będzie kolejność,
Aha, czyli też będzie losowa? Kurwa, to taka, takie R N G straszne.
ale no ale to dobrze, nie?
Nie, bo myślałem, że wiesz co?
Większe emocje.
Myślałem, że ogary pomiędzy sobą powinny ogarnąć tier listę i na przykład jak ktoś wylosuje Pago, to Pago jest na przykład najgorszy i ma pierwszy wybór.
O Jezus. No tak.
Dobra, słuchaj, jak ma...
No nie, ale czekaj, myśl, to, to jest mądre generalnie.
Dobrze, to sobie zrób swój turniej, kurwa.
Ale nie, ja tylko mówię, że to jest mądre, kurwa.
Wormsy i tak se losuj. No dobra, ty jesteś mądry ogólnie.
Mo- ale chcesz R N G, tak?
Dobra, słuchaj.
Chcesz R N G, to chcesz R N G.
Tak, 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 tak.
No i spoko, no i to jest twój turniej, ja się na to godzę.
Dobra, dobra, to słuchaj, bo chcę ci wytłumaczyć. I będzie tak, że po prostu robimy yy, od lewo do prawego, nie? Czyli yy, najpierw będzie kolejność wylosowana i po, powiedzmy pierwsza kategoria yy, będziesz wybierał streamerki i później druga kategoria streamerzy i wtedy jest odwrotność kolejności. Czaisz, że jak ty na przykład wylosowałeś pierwszy, no to teraz będziesz ostatni. Czaisz? Że swapowane będzie.
Okej, czyli, o, czyli ostatnia osoba wybiera tak jakby dwóch.
Nie wiem, muszę ci to napisać.
No, że patrz, no ja jestem pierwszy, więc ja najpierw wybieram, czy dajmy na to Awmusie, a Demos na przykład jest ostatni i on wtedy wybiera na przykład yy, fu, Fusialkę i, i Gucia od razu.
Tak. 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 Angelę na przykład. No. Nie.
Bo, no bo jak? No, no jest w kolejnym jest pierwszy tak jakby.
Znaczy no, no, tak, tak, tak.
Czyli dobrze mówię.
Bo myślałem, że... Tak, tak, dobrze mówisz, tak. Bo myślałem, że...
No, no dobra.
Dobra, bo ty tak powiedziałeś, że od razu ten, ale rozumiem, no, no, no.
No tak, tak, no.
No a później, a z prosami jest tak, że e, no po prostu e, kolejność będzie no taka, jak się zesłapuje, czyli wiadomo, no masz cztery, cztery kategorie, znaczy trzy kategorie, no ale streamerzy są na dwa wybory, nie? Czyli masz, masz tam streamerki, streamer, streamer i pros, nie? Czyli no prosi będą ostatni, mm, no i wtedy e, ja losuję z miski prosa, e, no i tego co wylosuję, no to zgodnie z kolejnością jaka wtedy jest, to te, ta osoba dostaje tego prosa, nie?
No tak.
Kminisz?
No czaję, no tak, no to już tam wiesz, no to prosy to nieważne, czy byś wylosował w sumie na początku, czy na końcu, no.
No. No tak.
Bardziej takie interes, no w sumie na końcu będzie bardziej, wiesz, będzie takie dopełnienie składu tym ostatnim prosem. Kto ma niezłego, kto ma trochę gorszego.
No tak. Nie no, tam stary, wiesz, ja jak ogólnie tak gadałem e, z ludźmi, to starałem się tak dobierać mniej więcej, żeby, no wiadomo, wszyscy się czają na, hyper, na hypera, nie?
<laughs> Nie no, Hyper, Innocent, y, Szpero.
Ale
For me. Pewor też jest niezły pewnie.
ważne, żeby, ważne, żeby Pago nie trafić, nie?
Ważne, kurwa, żeby nie trafić Pago, no. <laughs> Jakby szczerze, no. Ważne, to kurwa, przecież jaki jest najpopularniejszy klip z turnieju C S A jeden sześć?
No tak, ten co był też w trailerze.
<laughs> No tak. No tak, no tak. No Pago, który nie ma ammo, po czym się wyjada po skoku i wszystko w dwadzieścia sekund.
No. No dobra, ale wiesz, ale w sumie doszli do e, półfinału, nie?
Nie, no jasne, no.
Pago, w jeden szóstce.
Jasne, jasne, ale ważne, żeby nie trafić Pago.
No, nie no, w sensie kurwa, też y, trzeba pamiętać to, że w tych ogarach e, mamy, wiesz, powiedzmy no Hypera, który e, no był, jest kotem w Source'a, no ale też pewnie długo...
Znaczy wiesz, on nie dość, że po prostu jest kotem, to po prostu on zna, wiesz, tajniki, tajniki też, ciekawostki.
Y, Tak, no pewnie on byłby spoko tym, spoko in-game liderem, nie? Żeby prowadzić team po prostu.
No, ben, no myślę, że każdy ogar będzie in-game liderem.
No to na pewno, yy, ale wiesz, wydaje mi się, że jak ktoś na przykład, na przykład taki Tutson też jest dobry generalnie, on jest bardzo dobry.
No tak, no tak.
I wiesz, no tylko kwestia jest tego, żeby to przenieść do Source'a, nie? Właśnie uważam, że spoko, że robimy Source'a, bo właśnie jest tak, że albo ktoś grał bardzo dawno, albo w ogóle nie grał w Source'a i to jest, to się zbalansuje moim zdaniem, w miarę. No wiadomo, że nie da się k***a, zrobić idealnego balansu.
Znaczy dobra, kurwa, no w sumie co ja mówię, no każdy ogar, no Pago nie będzie I G L-em, <laughs> każdy będzie I G L-em poza Pago. <laughs>
Nie no, musi być, kurwa.
Ja z nim grałem w C S A dwa i w C S G O dużo razy, on nie I G L-uje, on nie potrafi, kurwa.
Yy, słuchaj.
Oby, oby Shelly wylosował Pago. Kurwa, proszę, żeby tak gwiazdy się ułożyły. Ogólnie to Pago właśnie w Source'a całe życie.
Yy,
Dobrze, ale Pago, który ma dziesięć koła godzin w Source'a, został rozjebany w jeden na jeden przez Pewora, który ma pięć godzin w Source'a, rozumiesz?
<laughs> no, rozumiem. Ale słuchaj, kurwa, no nie da się niestety zrobić
Hatchot podarował pięć
Ale
idealnego
złotych.
ja wiem, ja, to jest
balansu.
A o której godzinie zaczyna się
turniej dla beki trochę, no.
Dla beki, no, dla beki, no.
ten turniej? Żeby Gucio nie o dwadzieścia dwa ostatnio.
No mam nadzieję, że ten finałowy stream będzie zajebisty, kurwa, bo tam, no tak ogarniam, żeby było zajebiście to zrobione.
Jaki budżet na finał?
Mm, nie mogę ci powiedzieć, bo jeszcze nie wiem. <laughs>
<laughs> Nie ma? Ale nie robiłeś sobie kosztorysu plus minus?
Nie, no coś tam robiłem, ale powiem szczerze, yy, powiem szczerze, przy takim evencie za bardzo nie patrzę na ten kosztorys, kurwa.
No jak to czemu nie ma nikogo z Bungie?
Bardziej to robię.
Z Bungie nie ma nikogo, bo dwudziestego dziewiątego marca nie byliby na finale.
A, właśnie, bo ktoś pisał, bo ktoś pisał, że coś jest, y, y, jakiś coś tam imprezę mają i ktoś sugerował, no ja widziałem, że ktoś sugerował, że to specjalnie, ja nawet nie wiedziałem, że taki event będzie w tej dacie, więc to od razu mówię, że to nie jest na zasadzie uprzykrzania komuś czegoś.
No ma, no koszykówkę mają.
Nie, nawet nie wiedziałem, że coś takiego będzie.
Myślę, że to w ogóle się nie łączy ze sobą. Tam jest koszykówka i fani Bungie, a tu masz C S A Source. Myślę, że...
No, ale to co będzie, to też na Twitchu będzie streamowane, czy co?
Nie, to jest P P V.
Aha, no to już w, no to w ogóle już co innego, nie?
Nie no, tam wiadomo, minimalny wpływ, ale to minimalny.
No, w każdym razie, no i tak by musieliśmy, yy, na, no zresztą pamiętasz, że, pamiętasz, że
Dobra, a y, przewidujesz możliwość streamowania na finale dla streamerów, czy nie?
nie, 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 na finałach nie.
Okej. A jakby ktoś k***a, spróbował?
<clears throat> No to go, k***a, coś mu się zrobi.
A czyli zabraniasz, tak?
Tak, zabraniam.
Okej.
Będziecie mieli odciętego, odcięty internet na tych kompach, tylko LAN będzie.
Ja, to przecież ja k***a, po prostu z plecakiem I R L będę miał kamerkę na szyi.
<laughs>
<laughs> Co ty k***a, myślisz?
No, dobrze, może być, może być. Nie no, yy, generalnie no tak, no wiadomo, rozgrywki online yy, normalnie sobie możesz streamować, tak samo dzisiaj sobie możesz restreamować mój obraz na streamie, bo ja tam będę miał overlaya.
No to, to, to. Wtorek, środa, czwartek mecze.
Ta, ta, ta. Piątek przerwa i w sobotę finał, nie?
No piątek to trening, k***a, przygotowanie lanowe. Jak się dostanę na finał, to biorę k***a, drużynę już w piątek do Warszawy na, na bootcamp jednodniowy.
Spoko. Ja, ja walczę o to, żeby statuetki mi zrobili na czas X D. <laughs>
Oj, z tym jest ciężko, no nie? Ja na Antosie przecież dostałem dzień przed.
No, a ko- korzystam z tego, co ty generalnie.
Oj, k***a, to powiem ci, no to jest tak późno.
Yy, ale, ale dobra, ale się zbackupowałem e, i kupiłem po prostu takie puchary kurwa, wiesz, taki dupny puchar wielki, tam za półtorej tysiąca, więc w razie czego jest backupowy, nie?
O kurwa.
Wolałbym kurwa statuetki, wolałbym statuetki, ale...
Ale, ale to, nie no, jeszcze inaczej, jak ci powiedzieli, że zdążą, to zdążą.
No, spoko, no mówię, ja zrobiłem tak, stary, że zrobiłem zamówienie customowych statuetek. Eee...
Ja myślałem, że tylko jeden będzie, jeden puchar.
No, wiesz co, miał być, w sensie tak, jeśli nie zrobią statuetek, to backupowo będzie jeden puchar, a jak zrobią statuetki, to każdy dostanie. Bo po prostu one nie są takie duże, e, wiesz o co chodzi, to będą tak, no takie pewnie wielkościowo podobne do tych statuetek od, od ciebie, nie? Po prostu.
A będzie konfetti podczas podnoszenia statuetek?
Mogę co najwyżej tam napluć, kurwa, w górę, żeby był efekt.
Nie, to wiesz co zrób? Zrób kurwa, zrób kurwa takie, żeby wiesz, żeby tak e, dwie tuby z konfetti, takie tuby zwykłe, jak człowieku wiesz, tym i wiesz, i kurwa na przykład wiesz, Janina i Zuza kurwa puszczają, jak ludzie podnoszą statuetki.
Czyli... Dobrze, <laughs> dobrze, dobrze. Ja pierdolę.
No zrób tak zajebiste, takie dwie tuby zwykłe.
Zajebisty pomysł. Dobrze. Dobrze.
Jakieś najlepiej kurwa z serduszkami w ogóle, żeby najbardziej kiczowato było jak, jak się da.
Dobrze, to jest do zrobienia.
To jest człowieku trzydzieści złotych jedna tuba kosztuje chyba.
To jest do zrobienia, to jest do zrobienia. No mam nadzieję, że zajebiście wyjdzie, bo ja tam ekipę, w sensie zwróciłem to, bo ja na początku chciałem to robić, wiesz, tak po swojemu, kurwa, żebym się yy, sam przełączał i tak dalej. Ale po prostu zainwestowałem w ludzi, co, wiesz, yy, transmitują turnieje i po prostu, wiesz, będziemy mieli gościa na przykład yy, oddelegowanego od replayów na żywo, będzie, wiesz, gościu, co replaye będzie puszczał i tak powtórki, jakieś tam.
No i spoko. No powtórki są fajne, no, no właśnie to, to w ogóle że trzeba mieć jednego ziomka od tego.
No, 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 więc, więc ogólnie no liczę, że będzie zajebiście zrobione. A, właśnie, bardzo możliwe, że będzie też sponsor y, Bookmacher, będzie można obstawiać też te mecze.
Pytanie jaki?
No nie wiem, kolego.
A, czyli dogadujesz dopiero?
<laughs> Jeszcze, jeszcze ci nie powiem, bo dogaduję, tak, tak, tak.
Ale no rozmawiasz z różnymi?
Yy, tak.
Proszę, Fortuna, proszę, błagam.
Zobaczymy, zobaczymy. No wiesz, ja raczej liczę na sponsorki na zasadzie takiej, żeby po prostu sobie koszty na zero, żeby to wyszło, nie? Żeby sobie to opłacić.
Nie, no ta, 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 ta. No to normalnie k***a, skrzynki.
Nie no.
<laughs> To było najprostsze.
Nie no tak, ale ja, ja powiedziałem, że nie będę robił, więc nie będę dawał sponsora na skrzynki. No, yy, ale...
Tak, Evron przyjdzie na lana. Ka- tak, każdy, każdy powiedział, że przyjdzie na lana.
Że co? Tak, tak, Evron też się przybił na Lana, no.
Każdy się przybił, że przyjedzie na lana.
Każdy się przybił na Lana, znaczy no podejrzewam, że pewnie się ktoś wypali X D.
No to na pewno się ktoś wypierdoli.
Yy, może w tym roku Izak się nie wie, bo Goatsów nie ma.
No to prawda. No ostatnio chyba jeden na cztery mecze był, tak? A co robiliście wtedy, jak go nie było?
Tak, na pierwszym meczu był, a później... No, szukałem k***a zastępstwa ten sam dzień nawet X D, bo Izak dał znać chyba dwie godziny <laughs> wcześniej, że go nie będzie jednak, że się przedłużyły mu nagrywki. No i, i wtedy, i wtedy Sajo za niego wszedł yy, i chyba, chyba coś tak, no coś takiego.
Oj, oj, oj. Nie, Evron wczoraj nawet na streamie mówił, że będzie w jakiejś masce. Po prostu.
No tak, tak, bo ja mu powiedziałem, że niech po prostu kominiarę założy.
No to.
No i spoko, nie?
A pisałeś do xayoo?
Zrobił Yy, nie, nie, nie pisałem do xayoo.
Aha. Nie pisałeś do żadnego mojego kolegi z byłego X I?
A ty... A, Nie, nie, nie. Czekaj, pisałem? Nie, nie pisałem chyba do żadnego. Nie. No słuchaj, no ja pisałem do ludzi...
<laughs> Ja, ja tylko zapytałem.
Ja pisałem do ludzi, ja pisałem do ludzi po prostu, z którymi mam, no coś robiłem ostatnio w sumie, nie? Stał, jakiś taki kontakt stały, że na gierki zapraszam i tak dalej.
Tak, rozumiem. Zrobię wszystko, żeby mieć Gucia w ekipie.
A ten, a jaki masz w ogóle piki? W sensie kogo byś chciał tak najlepiej?
No, do ogarów. Do ogarów Hyper, Innocent Szpero, streamerzy Remsua, Delord Gucio, potem Mamon Slayprox, streamerki Awmusia i Fusialka.
Znaczy no ogar to wiadomo, no ogar to nie pytam. Mhm. Okej.
A ty?
No, ja? No ja będę, spr- ja, ja raczej, wiesz co, yy, nie nastawiam się, yy, powiem szczerze, że mi by było nawet na rękę iść, bo ja powiem szczerze, lepiej się czułem w samym komentowaniu na poprzednim turnieju, trochę mnie to wkurzało, że doszedłem do finału i wygrałem.
No nawet łatwiej ci będzie zrobić streama finałowego.
Yy, więc, no, więc, więc, yy...
To niezła motywacja dla drużyny. <laughs>
<clears throat> nie no, będę grał, wiesz, będę grał kurwa jak najlepiej, tak?
No bo jak się dostaniesz na finał, to po prostu ty nie będziesz prowadził streama, tylko...
Ale Testri i gadałem, jeśli będzie opcja, że na przykład Delord też nie dojdzie, to gadałem z Delordem, że może Delord z Testri będzie komentował.
Mówił Delord, że dzisiaj coś mówiłeś do niego na streamie, ale nie chciał powiedzieć co, czyli już wiemy co, czyli komentować testing.
No już zlikowałem. Znaczy no, jakby wiesz, jakby była opcja taka, że jak Delord nie dojdzie do finału i...
Ale Delord co chodzi do finału, człowieku.
No ale mówię, tak, no to kogoś znajdę.
No to, no to Izak jak nie dojdzie do finału.
Może podbiję do Parisa na przykład. Co?
A Izak jak nie dojdzie do finału?
No to Izak mógłby też komentować, to też spoko.
No, no Paris też.
Też spoko. No, ale, ale ten, ale... No ja będę wybierał pewnie tych, nie? Matiego, muzykę.
Znaczy kolegów.
No, Mati też ogarnia C S a i muzyka też ogarnia C S a.
Okej.
Oni tam coś potrafią pykać.
No nie, no to myślę, że każdy ze streamerów tutaj w miarę ogarnia oprócz Bruce'a.
No, no.
No nie, bo Bruce ma teraz przeprowadzkę, rozumiesz? On przez najbliższe trzy dni go nie będzie co najmniej.
Okej, rozumiem.
Więc on przez co najmniej trzy cztery dni teraz nie będzie, więc yy, no on, wiesz, nie będzie trenował, to nie ogarnie potem, tak jak reszta.
Dobrze, yy, powodzenia dzisiaj na wyborze. Żeby ci szczęście do, do, do tego wału.
Dobrze, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, szczęście dopisuję.
No, to pozdro.
Pozdro.
Trzymajcie się widzowie, nara.
Dobra, koniec. Wyszedł ze streama. Top dwa streamer roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, który przegrał jednym głosem Rybsona w Złotych Antosiach.
Dobra, zajebiście. No to co? Panowie, to co? Robimy najpierw losowanie ym, kolejności. Yy, jak już tam wspominałem, nie wiem, czy wszyscy słyszeli, ale system będzie na zasadzie takiej, że najpierw losujemy kolejność, no i później w danych kategoriach, czyli tam streamerzy, streamerki, będziemy po prostu swapować kolejność, czyli od lewej do prawej, od prawej do lewej, od lewej do prawej, od prawej do lewej, no nie? Eee, a jeśli chodzi o ogarów, czyli o tak zwanych prosów, eksprosów, czy jak to tam kto chce to nazwać, No to e, będzie e, losowanie i przydział tych prosów, czyli nie będziecie mogli sobie wybrać tego, tego prosa, tylko będzie on też losowany, e, więc tak to będzie wyglądało. E, no i co? Ech, możemy przejść do pikowania. Zaczniemy sobie od streamerek. Dobrze, panie sucharze, czy miałeś taki plan, czy trochę miałeś
Najmocniej.
No nie, no, no to są, no powiem tak, robiłem tier listę <laughs> przed tym i też ta, ta trójka była właśnie najniżej w tier liście, dokładnie ta trójka.
jakąś inną wizję? No. No. Ale to co? To chyba Chinka, co?
Nie, znam Chineczkę, znam Srokę, zaryzykuję i wezmę kogoś, kogo nie znam.
Oho. Okej.
Wezmę Sandrulę. Nigdy się z nią nie zapoznałem.
Sandrula, tak?
Zapoznam się z Sandrulą. I zaraz biorę Delorda.
Dobra.
Proszę mi go nie kraść, no nie?
Dobra. Sandrula w takim razie ląduje do teamu Suchara. Panie Sucharze, kogo tutaj wybierasz?
Nie, no, no, tak jak mówiłem, no do Sandruli dobieram Delorda.
Delord, tak?
Dobieram Delorda.
U, no dobrze. Delord w takim razie ląduje do teamu Mokrego Suchara, proszę państwa. No i mamy teraz Suchar, tak?
Dobra, ktoś kurwa wie, jak strzela K O P?
Tak? Dobrze!
Myślę, że nie wiem w sumie.
Stary, K O P i speedrunuje kangur kakao tylko na streamie.
No widzowie, ale Cinkrof to jest troll.
Na moim czacie mnie wyzywają, że nie wziąłem K O P, a ponoć ma piąty level Faceit.
Cinkrof to jest troll, kurwa.
Ale to pewne pomówienia.
Cinkrof to jest troll, to jest troll.
Łukaszek dobrze strzela też.
Łukaszek, ale Łukaszek może nagle się źle p***ć na treningu i będziemy przerywali trening.
No Łukaszek napierdala.
Są pewne problemy. To nie jest kurwa śmieszne, tak może być.
No nie, no nie jest śmieszne, no nie jest śmieszne.
Ale Cinkrof będzie trollował, widzowie.
No kolego, Cinkrof, Łukaszek, Kaopej, tak?
Kurwa, no Cinkrof będzie trollował, Cinkrof będzie trollował, kurwa.
No ale Cinkrof nie jest esportowcem czasem? To chyba się trochę przenosi, nie?
No ale właśnie, to jeszcze gorzej, będzie...
Stary, ja wziąłem Natana jako pierwszego, nie?
On będzie teraz trenował do turnieju w Lola, on będzie trenował do turnieju w Lola.
Wiesz, nie da się gorzej.
Wiesz, no, możesz, stary, stworzyć na nowo gildię jak w Minecrafcie i też tam Cinkrof był, też sobie poradził dobrze.
Ja pier... No właśnie!
No, więc myślę, że możesz powtórzyć sukces po prostu poprzedniego teamu i...
Chuj, K O P.
O nie. Okej!
Wyjąłem się na cały swój czat i k***a na kolegę. Boję się, że będzie trollował.
K O P, K O P, moi drodzy, ląduje do drużyny mm, Suchara.
K O P.
Ewronie, Cinkrof czy Łukaszek?
Nie, Cinkrof by trollował i trenował Lola.
Ej, do...
Nie ma.
E, panie e, Sucharze, e, kogo byś chciał? No ja wiem, kogo byś chciał, ale możesz powiedzieć jeszcze jakby...
No Hyper, Innocent, Szpero.
Hyper Innocent Szpero, tak? To jest twój jakby...
To trio, no.
A, ale wydaje mi się, że tutaj ktokolwiek nie wypadnie, jest git moim zdaniem.
No jeśli Izak się będzie pojawił na me- jeśli Izak się będzie pojawił na meczach i będzie miał chociaż czas na jeden trening, to spoko.
To, to już nie jest taki... Nie, no myślę, że wiesz, no tak jak mówiłem ci też u ciebie, że no w poprzednim turnieju faktycznie na <clears throat> cztery mecze pojawił się raz, ale to było wtedy, bo były goatsy, tak? No to wiadomo, są rzeczy ważne, ważniejsze.
No. Chociaż w sumie Pewor też git, no.
No teraz może...
A to mówili coś, że się w basenie coś działo.
No, no. No, coś tam, coś tam teges.
Hyper, Innocent, Pewor, Szpero.
Tak, dobrze, no to losuję w takim razie.
Czterech z sześciu chcę, no nie?
Sucharze.
Czterech z sześciu.
Uwaga.
No szanse są duże.
Uwaga, uwaga, mam już. Mam już, już ci mówię. Ewronie, twoim ogarem będzie...
Jak Ewronie, jak Ewronie.
Pewor! A, przepraszam, sucharze, przepraszam.
Pewor, no i git, no i zajebiście. Dobra, mamy Pewora.
Przepraszam, Pewor.
Pewor to jest dobry zawodnik, to jest dobry zawodnik, to jest dobry zawodnik.
Pewor. Pewor, Pewor. Przepraszam, przepraszam.
Pewor, jak mnie słyszysz, będziesz I G L-em, szykuj się.
Drużyna Mokry Suchar, Sandrula, Delord, Kaupej, Pewor. Tak jest. Jesteście zadowoleni ogólnie, czy...
Tak.
Zdjęcie zespołów jest na T M, na
Ja jestem.
Jak najbardziej.
kanale, na kanale ogłoszenia macie zespoły.
Jak najbardziej.
Tu będą po prostu grupy, czy tak jak wcześniej?
Imo, Shelly,
A mamy już map pool?
E, Map pool jest do...
Shelly i Demons, najlepsze Imo, dwie.
Jak, jak, jak to wygląda, jeżeli chodzi o tabelkę?
Zespół.
Jest po jednej przegranej jest, się odpada, czy są jakby drużyny? Bo tutaj chyba Suchar mówił, że będą jakby grupy, tak?
No grupy chyba, tak? Tak, Multi mówi, że grupy?
Tak, grupy będą. Janina, jak to działało w jeden szóstce, bo już nie pamiętam. Przypomnij mi, jesteś tu?
W jeden szóstce pamiętam, że po jednej przegranej się już odpadało, ale to chyba jest jakoś inaczej, tak?
A, yy, to będzie tak samo.
Czy gramy B O trzy? Czy gramy B O trzy?
Co? To jednak...
Znaczy nie, B O trzy, B O trzy, tak, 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 B O trzy.
Czyli, czyli, czyli po trzy mapy gramy.
Czyli jednak tylko, czyli, czyli
Tak, tak.
Dobra.
jednak drabinka zwykła?
Yy, nie, no B, nie, chodzi, że trzy mapy.
Będzie działało tak jak w jeden szóstce, czyli będą po prostu grać jedna
Ale co?
Tak, jak było w jeden szóstce?
z drugą druż- jedna z drugą drużyną. Było losowanie ogólnie, kto z jaką drużyną gra.
No.
Eee, I po prostu było walka B O trzy.
Czyli
No i oczywiście.
No.
drabinka, ale wszystkie mecze w formacie B O trzy, czyli jedna przegrana to odpadasz.
Tak.
O jakiej drabince, o jakiej drabince ty mówisz?
Nie, B O trzy to jest, to, to jest trzy mapy, trzy mapy.
No a, mówimy, no
Drabince.
Grupy, grupy są.
mówimy, czy jest drabinka, czy grupy? Grupy.
Grupy.
No to grupy, no.
No, no,
Ale rozmowa.
No, ale mecze B O trzy, o to chodzi.
no tak.
Ale mecze, no
No tak.
Ale mecze są B O trzy, czyli trzy mapy.
dobra, no tak.
Kurwa, bo że się zamieszali, aż sam się, kurwa.
Do, do dwóch wygranych, ale trzy mecze w grupie. Trzy mecze grasz w grupie.
Tak, B O trzy, no.
No, <laughs> trzy, trzy
Słyszeliście.
Czekaj, poczekaj.
mecze.
Dobra, dobra, inaczej, inaczej, inaczej.
Każdy...
Jeżeli jakaś drużyna zagra swój pierwszy mecz i przegra zero dwa, to odpada, czy gra z inną osobą w, w, w grupie jeszcze?
Odpada.
No to ja.
Odpada,
Odpada.
To, to jak?
czyli jest O trzy,
Czyli nie ma,
Tak.
no.
No
Czyli
czyli nie ma
B O trzy w
to jednak.
grupy.
mapach, kurwa.
No, czyli jest drabinka.
A to jeden, jeden mecz?
Suchar.
No, czy, no to kurwa, to pytamy, czy są grupy, czy nie.
Pyta, czy jeden mecz?
To tam był, tak, czy ćwierćfinały od razu są.
Czy od razu są ćwierćfinały pytamy?
Nie wiem, to Janiny pytaj, on to wymyślał.
<laughs> Nie no.
<laughs> Fajny turniej.
Czekaj!
To dobry organizator, okej.
Czy, czy jeden mecz jest? Jak ktoś przegra, to jeden gra?
Jeden mecz, który trwa trzy mapy. Jak wygrasz te trzy
No ale jak
Nie, może
mapy,
przegrasz, to koniec?
dwie mapy trwać, bo jest B O trzy.
No ale jak przegrasz ten mecz, to jest koniec?
Nie wiem, Suchar, przestań gadać z tym B O trzy!
chuj wie.
Ale o co ci chodzi?
Przez...
Co gadam z B O trzy?
Bo ty gadasz cały czas jakieś B O trzy i nie tylko.
Bo ty mówisz o B O trzy, a nam chodzi o B O trzy, że w meczu, że mapy, kurwa, że best of three.
No best of three, no
No tak, ale jemu chodzi...
Czyli to, czyli to wtedy...
przecież o tym mówimy, no.
No ale ty mówisz, no czyli nie ma, bo on pyta chyba, czy jest losers bracket, on chyba pyta,
W skrócie, jed...
Nie, nie pytam, czy jest losers
o to.
Nie.
bracket.
A no to...
Pytam, czy grupy, czy playoffy.
Pytam, czy są grupy, czy nie. Czy są od razu playoffy.
Grupy, na przykład są, że są, zobacz, masz osiem drużyn i czy są dwie grupy po cztery i dwie wychodzą dalej, czy po prostu są ćwierćfinały i kto przegra pierwszy mecz, jedna drużyna awansuje do półfinału, a druga odpada w ćwierćfinale.
Czekaj, bo cię nie było słychać teraz pod koniec.
Tak, dokładnie.
Ale dobra, zrozumieliśmy, no.
Ta druga wersja, druga wersja chyba, tak?
Tak. Janina, halo?
Tak, tak, mówię, że tak jak Nitro powiedział.
No. <laughs>
A jak powiedział?
Ale którą powiedział, on dwie wersje
Ale przecież powiedział dwie opcje.
No tą drugą, tą drugą wersję, drugą.
powiedział. Ja p***dolę, jaki młyn.
Chodzi o...
Czyli jest format drabinki i tyle.
Chodzi...
A kiedy jest losowanie drabinki?
Jutro, jutro.
Jutro.
Dobra.
Jutro.
I będzie informacja na Discordzie, kto z kim będzie grał i o jakiej godzinie.
Tak, tak.
Dobra, no idę spać. E, jutro, kurczę, jutro stream na Kicku, pewnie jakoś od dwunastej, trzynastej zobaczymy. No i co? No i będę, będę leciał na Kicku jutro pewnie z dwanaście godzin streama. Także teraz lecę. E, pamiętajcie wbić na Discord, tam informuję i se piszę z widzami co tam i jak tam. Czy są obsługi, czy coś. Dzisiaj nawet była fota prosto z wanny na Discordzie. Normalnie wysłałem fotę z wanny. Była niewyjściowa fota o poranku. Teraz idę wystawić faktury, posprzątać tu k***a na biurku i coś i k***a tutaj w domu generalnie. No i co? I, i pójdę spać i lecę. Także teraz elo i co? No i tyle. I dzięki za dziś i pa. Kocham was.